Cześć, witajcie z tej strony Bienkej. Ja dzisiaj przygotowałem dla Was kolejny challenge z piosenkami Disneya. Tak jak to było w poprzedniej części, również polega on na odgadnięciu tytułów piosenek oraz z jakiej bajki ona pochodzi. Czas trwania fragmentu utworu będzie bardzo ograniczony i wynosi tylko dziesięć sekund. Na koniec filmiku pokażę się wszystkie poprawne odpowiedzi. Życzę Wam miłej zabawy, a jeśli chcecie więcej takich materiałów, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Powodzenia!
Musisz być ha, ha, jak twardy głaz, ha, ha, tak jak dąb, mm, nie ugiąć się, ha, ha, więc weź ostry.
To jest pyszne, jeśli raczysz, skosztuj, uwierz, spytaj naczyń. Śpiewać chcą, tańczą w takt, to panienko Francja wszak. Pani obiad wyśmie...
To jasne, że wodorosty najlepsze u obcych są. Chcesz przenieść się tam na górę, lecz wielki popełniasz błąd. Rozejrzyj się.
Za Alibabą pluton zbójców stał, Szeherezada nie śpi którąś noc. A ty masz fart, o jakim nie wiesz sam, do dyspozycji niezawodną moc.
Kiedy o siódmej dzień już na dobre wstanie, muszę się zbierać, zajęć mnie czeka sto. Sprzątam, woskuję.
Zapominamy o niedolach, bo wiosna jest tuż, tuż. Czekamy wszyscy aż...
Błękitna!
Gdzieś tam w górach wyniosłych, czy w mroku wiekowych drzew i w głębinie wód jeziora. Gdzie się niebo i morze chcą zejść, coś woła. Daleko stąd marzenia są.